Dzień dobry, mam na imię Kasia. Moją największą pasją są psy. Potrafię rozpoznać wszystkie rasy, nawet te bardzo rzadkie. Uwielbiam uczyć się o ich wyglądzie, charakterze i historii. Psy są najlepszym przyjacielem człowieka. Każdy jest wyjątkowy i niepowtarzalny. Mój pies to chihuahua krótkowłosy. A tak wygląda chihuahua długowłosy. To jest rosyjski toj. To jest mops. To jest dalmatyńczyk. To jest jamnik. To jest bernardyn. To jest owczarek szkocki. To jest bulterier. To jest pinscher miniaturowy. To jest bagiel. To jest owczarek niemiecki. To jest chart afgański. To jest buldog angielski. To jest spaniel angielski. To jest borzoj. A moją ulubioną rasą jest chihuahua. Dziękuję, że mogę podzielić się moją pasją. Juhu!